Tu Radio 1948, Pogoniarski głos w twoim domu. Dzień dobry wieczór wam wszystkim. Tu Radio 1948, Michał Elmerych. Pokolejnik numer 10, Legia Warszawa, Pogoń Szczecin 1-0, do przerwy 1-0. I to właściwie tyle powinniśmy powiedzieć w tym pokolejniku, bo niczego więcej mówić nie ma sensu. Ten mecz z Legią absolutnie 3 godziny mniej więcej przed meczem stracił jakiekolwiek znaczenie. W momencie, kiedy okazało się, że mamy nowego trenera, że tym trenerem będzie Thomas Berg, Duńczyk, 50-letni.
Poszukacie Duńczyka? Ostatni adres to jutro, pojutrze spotykamy się o 2:00 przy bramie na Smutnej.
Właściwie można było o meczu z Legią zapomnieć, bo naprawdę nie miał on w tym momencie żadnego znaczenia. Mogliśmy ten mecz przegrać, mogliśmy ten mecz zremisować, znaczy w efekcie go przegraliśmy, mogliśmy go zremisować, mogliśmy go nawet wygrać, ale i tak nie miałoby to żadnego znaczenia, dlatego że przed meczem już było wiadomo, że dobiegł końca pewien okres w historii Pogoni, a może nawet zaryzykuję. Zaryzykuję stwierdzenie, że mecz z Legią był ostatnim meczem mroczkowej Pogoni, Pogoni Szczecin Jarosława Mroczka. W tym momencie ten projekt się skończył, bez względu na to, czy z trenerem Thomasem Thomasbergiem zostaną asystenci, czy zostaną inni członkowie sztabu, to moim zdaniem ta Pogoń, którą znaliśmy, ta Pogoń, której kibicowaliśmy od tych kilkunastu prawie lat, właściwie nie prawie, tylko kilkunastu lat, skończyła się w Warszawie i od tego momentu w 100% można już mówić o projekcie Aleksa Haditaghiego i od tego momentu, myślę, możemy zacząć rozliczać go za to wszystko, co o Pogoni mówi i co dla Pogoni robi. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, on mógł się ułożyć oczywiście zdecydowanie inaczej, tak, Juwara mógł trafić, nie mógł nie trafić w nogę zawodnika na samym początku meczu, mógł trafić do bramki. Generalnie rzecz biorąc, ten mecz to słabe widowisko z jednej i z drugiej strony, Legii się nie chciało. Znaczy Pogoń była wymarzonym przeciwnikiem dla Legii, takim na mecz przed meczem pucharowym, bo to się nie za bardzo trzeba było starać, a 3 punkty się zainkasowało.
Pogoń nie zmusiła Legii do jakiegoś wielkiego wysiłku, bo gdyby to... I to nie jest wcale nie oznacza, że nie miała na to szans. Miała szansę. Moim zdaniem mogłaby to zrobić, ale jakoś tak to wszystko się poskładało. Ja myślę, że wszyscy wiedzieli już, że to jest koniec i że zaczyna się zupełnie coś nowego i trzeba te 90 minut dotrwać do końca i zobaczyć, co będzie dalej. W najlepszej formie moim zdaniem te 90 minut przetrwał na boisku Linus Wahlqvist i ja chciałbym powiedzieć, że ja bym chciał mieć w drużynie samych takich Linusów Wahlqvistów. Nie chodzi mi oczywiście o pozycję, ale chodzi mi o to, w jakiej jest formie i jakim jest zawodnikiem. Były takie momenty, kiedy Linus Wahlqvist nie przekonywał, ale do jakiegoś czasu moim zdaniem jest najrówniej grającym zawodnikiem Pogoni i bardzo się cieszę, że został w tej drużynie i że jest w tej drużynie. Trener Grzegorczyk w swoim drugim i ostatnim na razie przynajmniej meczu jako pierwszy trener Pogoni zamieszał nieco składem. Zdecydował się na Morandiaye w środku pola i myślę, że to nie była zła decyzja. To nie był zły wybór, zawodnik, na którego mało stawiało się do tej pory. Zagrał całkiem przyzwoity mecz. Natomiast no cóż, no potwierdziło się to, że nasz Marian, mimo tego, że na początku był całkiem przyzwoitym zawodnikiem, no to w pewnym momencie tym <laughs> przyzwoitym zawodnikiem przestał być. No i zagrał taki uniowy mecz troszeczkę, szczerze mówiąc. Złapał jeszcze czwartą żółtą kartkę, to oznacza, że nie będzie do dyspozycji nowego trenera. I to może być dla Mariana Łuży problem, dlatego że wiadomo, że pewnie będzie tak, że jeżeli coś zaskoczy bez Mariana, a ta obrona musi zaskoczyć, jak ona zaskoczy, to moim zdaniem to ona nie będzie nie do ruszenia, bo tutaj nie za bardzo jest też jak manewrować, zwłaszcza przy kontuzji Leo Borża czy Borgesa, więc Marian może stracić miejsce, jeżeli oczywiście Lončar wróci do jakiejś tam formy, którą kiedyś chyba miał, tak mi się wydawało, albo był takim zawodnikiem, który miał dużo szczęścia, bo w zeszłym sezonie chyba był taki moment, kiedy był na boisku i Pogoń nie traciła bramek. Najważniejsze, że omijają go tfu, tfu. No właśnie, nie będę mówił, co go omija, żeby nie wywoływać wilka z lasu. I to tyle, no.
Greenwood nie miał za bardzo co grać, chociaż tam parę razy pokazał, że rzeczywiście potrafi, że jest to trochę inny piłkarski świat, tak, że nawet na tle tej Legii, która ma bardzo silny skład jak na polską ligę i wydaje mi się, że będzie jednym z faworytów do tytułu mistrzowskiego, co nie jest zbyt odkrywczym stwierdzeniem, a właściwie tak naprawdę jest durnym stwierdzeniem, bo Legia zawsze jest faworytem do zdobycia tytułu mistrza Polski. Zresztą taki jest nastrój w Warszawie i jakby to jest obowiązek, żeby Legia była tym faworytem. Więc i tym razem, ale tym razem ma powody do tego, żeby rzeczywiście myśleć o tym bardzo poważnie. I na tle tej Legii też było widać, że ten sam coś tam potrafi. Molnar nie miał za wielu sytuacji, a właściwie chyba oprócz tej niedokończonej piętki żadnej. No tak jak powiedziałem, nie ma co się rozwodzić nad tym meczem, bo to naprawdę nie ma większego sensu, żeby o nim w tej chwili opowiadać, bo ja mam wrażenie, że nic już nie będzie, tak, że żadna analiza nie ma sensu, bo nic już nie będzie takie samo. Już nic się nie zdarzy, już to wszystko tak naprawdę poszło. Można byłoby teraz tylko zacząć podsumowywać, jaki to był czas w historii Pogoni. Nie był to najgorszy czas i to trzeba sobie jasno, jasno powiedzieć, mimo tego, że zakończył się w kiepskim stylu, że zakończył się kiepskim wynikiem, to trzeba przyznać, że to nie był zły czas. 5 ostatnich sezonów, w których nie wypadaliśmy poniżej piątego miejsca, to naprawdę w historii tego klubu się nie zdarzało. 5 sezonów z rzędu. Więc zajmijmy się analizą. Już jesteśmy po pierwszej konferencji nowego trenera, Thomasa Thomasberga. Ja nie będę o niej w tej chwili mówił. Zostawię sobie to na czwartek pewnie, na przedkolejnik, bo mam parę spostrzeżeń. Też chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało dalej. Jutro jest trening otwarty, chcę zobaczyć, jak to wygląda. Poza tym, tak jak mnie znacie i wiecie, ja już to nieraz mówiłem, ja nie przywiązuję wagi jakiejś specjalnej do tych pierwszych konferencji, natomiast tutaj było parę takich rzeczy, na które zwróciłem uwagę i przyznam szczerze, że jestem nimi zbudowany. Ale żebyście się dowiedzieli tak naprawdę, czym jestem zbudowany, no to będziecie musieli poczekać do czwartku. Mam też wrażenie, słuchajcie, takie, że zatoczyliśmy pewne koło od momentu zwolnienia Runjaicia. Znowu jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu. Musimy zbudować drużynę, która będzie walczyła o czołowe pozycje i mam też wrażenie, że jeżeli taki człowiek jak Thomas Thomasberg z tym doświadczeniem, które ma, z tą renomą, którą ma, decyduje się na to, żeby wziąć tą Pogoń, wziąć ten zespół, nie jest człowiekiem na musiku, to nie jest tak, że musiał tutaj pracować. Może to oznaczać tylko jedno. Facet, który nie przegrał 18 spotkań z rzędu, facet, który zdobył mistrzostwo Danii, który zdobył Puchar Danii, jest fachowcem, widział tą drużynę w meczu z Legią, zawsze mógł powiedzieć, jeszcze nie podpisał wtedy kontraktu. Mógł powiedzieć, że nie. Myślę, że oglądał ją też wcześniej. Skoro zdecydował się na to, żeby tutaj być, to znaczy, że coś w tym zespole zobaczył. A to oznacza z kolei, że wielu z nas, zarzucając Tanowi Kesslerowi, Aleksowi Haditagiemu, że te transfery były takie, jakie były i że ta drużyna tak wygląda, jak wygląda, niekoniecznie miało rację. Chociaż rzeczywiście też, jak ktoś oglądał Ligę Plus Ekstra i Pomidora, który tam był, i Tan Kessler odpowiadający na pytanie, czy Pogoń ma w tej chwili lepszy skład niż w zeszłym sezonie, używający właśnie w tym momencie Pomidora. I tak sobie pomyślałem, że albo rzeczywiście nie chce w jakikolwiek sposób, bo gdyby powiedział, że tak, no to byłoby, że się chwali, no bo to w końcu jego wybór, jego zawodnicy. Gdyby powiedział, że nie, no to a tu nie było dobrego wyjścia. To ten pomidor chyba był najlepszy, bo my traktujemy tego pomidora, jakby nie chciał powiedzieć, że nie, tylko wybrał tego pomidora. A może nie chciał powiedzieć tak i dlatego wybrał tego pomidora. Dlaczego nie chciał powiedzieć tak? Nie wiem. Ale może dlatego właśnie, żeby nie zarzucono mu, że jest taki, że co to nie ja na przykład. No, kombinuję. Kombinuję, nie wiem dlaczego. Trzeba by się było chyba Taniego Kesslera zapytać po prostu, żeby powiedział, dlaczego powiedział pomidor, ale skoro powiedział pomidor, to wątpię, żeby jakiemukolwiek dziennikarzowi odpowiedział, dlaczego powiedział pomidor. No tak to mniej więcej działa, nie? Trzeba byłoby rzeczywiście być bardzo blisko zaprzyjaźnionym dziennikarzem, żeby usłyszeć, dlaczego ten pomidor akurat wtedy padł, zwłaszcza że potem chyba jeszcze ze 2 czy 3 <laughs> razy żałował chyba, że tego pomidora użył tak wcześnie, bo to w miarę wcześnie było. Parę takich pytań, których on byłby chyba bardziej przydatny. Natomiast tam jeszcze była jedna rzecz, którą powiedział z kolei Alex Haditaghi w materiale wprowadzającym temat Pogoni. I to zdanie mi się bardzo podobało. Ja jestem łasy na tego typu właśnie zdanka, ja je lubię, takie bonmoty, takie kabałki, które się gdzieś tam układają. I to mi się akurat, to zdanie mi się bardzo podobało, bo ono rzeczywiście też opisuje w pewien sposób to, co Alex Haditaghi robi w Szczecinie, a jednocześnie jest prawdziwe. Alex Haditaghi powiedział tam, że jeżeli jesteś dyrygentem i chcesz poprowadzić orkiestrę, Musisz odwrócić się tyłem do ludzi. I taka jest prawda. Tak to wygląda. Rzadko kiedy orkiestra jest bokiem albo publiczność siedzi za orkiestrą. Znaczy właściwie chyba nie siedzi nigdy. Bokiem to jeszcze jak cię mogę. Dyrygent ma publiczność za plecami, a przed sobą tych, którymi dyryguje i którymi zarządza. Obserwuje tych, którymi zarządza. Nie słucha tego, co mówią mu za plecami. Mądre zdanie. Rzeczywiście opisuje to, co Alex Haditaghi robi, bo jest konsekwentny w tym, co robi. I to też mi się zaczyna podobać, bo byłoby oczywiście nieciekawie i wtedy myślę, że można byłoby mieć do niego mnóstwo zastrzeżeń, gdyby okazało się, że mimo tego gadania, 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 gadania o trenerze, że szukamy trenera, szukamy trenera, szukamy trenera, a trenerem, nie wiem, zostaje wujek Józek z Wólki Kostrzyńskiej albo jakiś totalny no-name, nie wiadomo skąd, tak? Oczywiście mógłby to zostać ktoś pokroju Kosty Runajicza, o którym też niewiele osób pewnie wiedziało w momencie, kiedy przychodził do Szczecina. Znaczy podejrzewam, że Thomas Berg też nie jest jakimś super znanym nazwiskiem dla kibiców w Szczecinie, takich kibiców nie interesujących się piłką nożną aż tak mocno, bo jednak Liga Duńska to nie jest coś, co w Szczecinie czy w ogóle w Polsce śledzimy z jakimś tam wielkim zainteresowaniem, ale kiedy się już zagłębimy, no to się okazuje, że są te nazwiska Kosty z Kostą Runaiczem. Łączy go tylko to, że przychodzą mniej więcej w trudnym okresie, Kosta w jeszcze trudniejszym, ale w trudnym okresie trzeba coś zbudować, trzeba do czegoś doprowadzić. Myślę, że Thomas Berg będzie miał na pewno inaczej niż Kosta Runaić, bo z innymi osobami będzie współpracował, ale być może jeżeli uda mu się trafić do Alexa Haditagiego, to może być tak, że myślę, że Alex Haditaghi oprócz tego, że jest rzeczywiście osobą, która odwróciła się tyłem do tłumu, ale jednak Thomas Berg jest z przodu, tak? Jest tam w polu widzenia Alexa Haditagiego, więc może go posłucha. Zobaczymy, jak będzie. Kończę. I naprawdę nie ma dzisiaj sensu mówić zdecydowanie dłużej, bo rozbieranie na czynniki pierwsze meczu, który ułożył się tak, jak się ułożył i w którym naprawdę Legii się nie chciało, bo gdyby pewnie chciała, to zagoniłaby nas do kąta, w którym gdybyśmy mieli trochę więcej szczęścia, to musiałaby się może trochę bardziej napracować, ale pewnie efekt byłby dokładnie taki sam w tabeli, czy na tablicy wyników. Te 3 punkty byłyby po stronie Legii jeszcze.
Być może za miesiąc byłoby zupełnie inaczej, ale to będzie zależało od pracy Thomasa Thomasberga, nowego trenera Pogoni. Faceta, którego przyjście moim zdaniem zakończyło erę Jarosława Mroczka ostatecznie w Pogoni. Jest takim trzaśnięciem drzwiami, może nie trzaśnięciem, po prostu zamknięciem drzwi i od teraz ten projekt to już jest projekt Alexa Haditaghiego. I na tym kończymy podsumowanie meczu z Legią Warszawa, bo naprawdę nie ma sensu więcej o nim mówić. Bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam na czwartek, ewentualnie na piątek rano. Nie wiem, jak się z pracą wyrobię i kiedy będę miał okazję nagrać. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Posłuchajcie konferencji z trenerem Thomasem Thomasbergiem i zobaczymy, czy mamy takie samo wrażenie, kiedy posłuchacie tego, co ja mam do powiedzenia w czwartek. Michał Elmeryk, serdecznie dziękuję, pozdrawiam. Tu Radio 1948, Pogoniarski głos w Twoim domu.